Hej, ja jestem Shen. To jest trzeci odcinek Eragona. Dzisiaj robimy Miasto Daret. Więc lecimy od razu. Będzie filmik.
Przeszukać budynki! Gdzieś tu jest jeździec smoka!
Główna brama jest zamknięta. Musimy przedostać się do tych wież, by ją otworzyć.
Nasze rodziny są w potrzasku. Płoną. Proszę, pomóżcie nam!
Ich rodziny płoną. Chroń wieśniaków gaszących pożar, który wybuchł w mieście. No to się grube akcje dzieją. Jesteśmy tu, żeby pomóc, tak jest. O, jacyś nowi przeciwnicy. Nowi urgale do kolekcji. A to jest beczka z wodą. Tak jest. O, dobrze. Urgal złapany, powalony. Jeszcze go trzeba było dobić. Troszeczkę ugasiliśmy tą wodę. Nie wiem, jaki trzepnąłem tamtego przeciwnika. Jak to go sięgnęło. Opa. Oho. Dobra. Ugasili płomień. Można wejść do domku. Tego trzeba dobić. Pyk. A jest jeszcze tu jeden. Tam Brom walczy z jednym. <laughs> A, to co robi? Dobra, dostał w dupsko. Idziemy. O, tutaj jakieś skrzynki. Tam zablokowane było. Idziemy do domku. Tutaj jest jakaś skrzynka z życiem. To Brom by mógł wziąć. Jemu by się bardziej przydało teraz. Ale ta kamera pracuje. No. Dobra. Złapany. Wyrzucony. Tu coś jest. A tu jest pułapka. Dobra, jak ich we dwóch bijemy jednego, to szybko to idzie.
Ale najpierw musimy odciągnąć zamki tej bramy. Użyj swej magii, by zadziałać na
Brom mówi, jakieś podpowiedzi nam daje, ale tylko ledwo tu słychać niestety.
Musimy przedostać się do drugiego zamku bramy.
A jak podgłośnie w menu, to wszystko inne będzie za głośne. Co ty robisz? Co za Brom? Niszczy wszystkie barierki. <clears throat> Okej, idziemy. Wychodzimy. Mamy punkt kontrolny. Pyk.
Musimy ich uratować.
Musimy uratować ludzi. I cyk. O, ten jak się napatoczył. Pyk. No jak to go nie trafiło? No to ciekawe. Jestem bardzo ciekawy, jak to działa czasem. Okej. No, co się stało? Dobra, powalony, zabity. Elegancko. Możemy magii używać przecież, nie? O. I dzięki temu Brom nie oberwał. No, przecież odskoczyłem, co jest? Dobijamy. Brom go nie sięgnął. Już kolejni biegną. Pyk. Cyk. Tego już namierzamy. Cyk. Kolejny. Pach. Pych. Dobrze. Tego małego od razu. Czy małego? W porównaniu do Urgali to mały, ale normalny człowiek. Cyk. Robić. O. No, unikaj. Co jest? Popchnięty. Nie wpadł do wody? Przecież tutaj rzeczka jest. No. Ten guzik. Jak odbił strzałę. O, też nie wpadł do wody. Czyli tu jest chyba za płytko jednak, żeby móc ich tak wrzucać.
Dalej, ogień jest już prawie ugaszony.
Ogień prawie ugaszony. Zostaw go. No szybko, wstawaj. Dobra. O, tutaj wpadł do wody. Dobra. O, woda się ugasiła. Dobrze.
Kogoś popchnąłem. Nie mam pojęcia kogo. Na pewno nie tego, który stał blisko. Aha. Tu chyba wszyscy. Dobra, idziemy tu dalej do środka. <clears throat> Co my tu mamy? Tam się nie przedostaniemy. Tu pod schodami coś. Skrzyneczka z życiem. Przyda się. Dobrze, dobrze. Brom też sobie jakoś uzupełnił apeki. Idziemy tu. Są przeciwnicy. Dobra.
Strzel w nich przez szczelinę.
Strzel przez szczeliny. Tutaj mamy skrzyneczkę. Znajdziemy lepszy punkt do strzelania. Na przykład tu. Możemy ich też popchnąć magią. Co jest fajniejsze. Albo przyciągnąć. O, przeżył. Nie spadł nigdzie.
Dopadłem jednego.
Dopadłem jednego. Elegancko. Dobra. Przechodzimy. <clears throat> Obiegnie kolejny. O, udało się go zepchnąć. To jest trzeci. Dobrze. O, elegancko. Dlaczego on go sam złapał? Ciekawe. No dobra, jest jak jest. Mamy to. No, co się stało? Kamerka przeskoczyła nagle. Dobra, tutaj nic nie ma. Znowu przeskoczyło. No, wejdź tam do środka, stój. Boże, masakra. Dobra, tutaj nic nie ma. Idziemy na dół. Ach, wpadliśmy. Nieźle. O, wlazłem w ogień. Fajnie. Tego się dobije.
Kreatywne użycie magii.
Pach. Wpadł w ogień, dobrze. Dobra, mamy wszystkich. Dobra, jesteśmy tu. Co my tu mamy? Tam trzeba iść? Nie. Tutaj trzeba.
Okej, co teraz? No, nie na dół. O Boże, nie na dół. <laughs> Chytaj się tego, chytaj się tego. I tutaj mamy jakąś belkę, to pewnie tu, tak jest. I przechodzimy na drugą stronę. O, jeszcze prawie spadłem. Brum to samo. Tutaj by się przydało zniszczyć beczki z wodą. Tak jest. I ugasiliśmy ten ogień na dole. Dobra. Jak to już mamy z głowy, to tutaj nic nie zrobimy już. Więc wychodzimy. O, tutaj coś jest? Nie, tu nic nie ma. O, ale tutaj jest... Są włócznie. Więc może coś tu będzie, jakaś akcja zaraz. Tam nic nie ma.
Żołnierz z tarczą, twoje pierwsze poważne wyzwanie.
Oho, żołnierz z tarczą. Popchniemy go.
Celuj w swojego przeciwnika. Szukaj luki w jego obronie.
No już, nie ma tarczy.
Jeśli to konieczne, użyj swej magii, by takową stworzyć.
I piu. Dobra, strzelamy tam w kogoś. Cyk. Cyk.
Broń mieszkańców właściwie cierpią z twojego powodu.
Cyk. Dobrze.
Woda, Eragonie, wrzuć ich!
Jakbym chciał ściągnąć go, nic mi to nie dało. Jak mu na głowę wskoczył. O kurde, co tu się dzieje? No. Do wody. I odepchnąłem innego. Hej. Ta mechanika jest fajna. Jak rzucamy przeciwnika na innego przeciwnika, to może go popchnąć. Fajne. Trzeba częściej magii używać, bo ona się w miarę szybko regeneruje. W sensie mana. Najlepiej wpychać ich w ogień albo do wody. Ale tutaj widzę znowu za płytko. Czy ja dostałem z wiadra? Nie wiem, co tu się dzieje, w jaki sposób obrywam. Ej, a tutaj już mógł wpaść do wody. Ciekawe. Dobra, jest tak jest. Piu. I
Kryśta
cyk.
Szybko się ogarnął, z tego co widzę. Płomienie prawie zduszone. Jak Broma zgarnął. Nie? Zostaw go. Czy to nie był Brom? No czekaj, ale w drugą stronę odskakuj. Co ty robisz? Przyceluj. Ciach. No dobij go. Czemu go nie dobił? Tylko uderzał normalnie. Nie rozumiem. Przyceluj, cyk. Na kogoś magii użyłem, ale nie wiem na kogo. Totalnie. Tutaj mamy włócznie. Cyk. A tutaj mamy skrzynki w ogóle. O, jakaś apteczka. Kule mocy. Do podsumowania będą się liczyć. Dobra, bo tutaj biegają. O, tak, patrzcie, dwóch na raz. Ładnie się udało. Wejście już ugaszone. Więc nie tego chciałem. Brom go skopał, dobrze. Ale ja wykonałem ostatni cios z łuku, więc ja dostałem kulki. Musimy się przebić. O, chyba mogliśmy wieśniakom pomóc poprzez zniszczenie tych beczek, żeby ugasić. No ale już za późno. Już sobie poradzili. Byliśmy zajęci walką.
Uważaj, ten budynek jest niestabilny.
Tu mamy skrzynkę. Tu mamy urgali. Pyk. Co się dzieje? Ja tam nic nie widzę. Co się dzieje? Dobra. Odcięty, dobity. Pyk. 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 Do ognia? Może? Nie, wieśniacy za dobrze zgasili ogień. Dobity. Dupsko. Tak jest. Dobra, idziemy. Tutaj się z tą kamerą. Tu się przebi... No nie wierzę, co tu się dzieje. Tu. Idziemy tu. Trzeba było przejść, zatrzymać się i zmienić klawisz ruchu. Masakra. O, to trzeba naprawić. Oho. Pyk. Dobra, trzeba tych strażników lać. Bo nam nie dadzą żyć przecież. Oho, jeszcze urgale przyszli.
Och, ten się napatoczył. Celowałem w jakiegoś tego dalszego. Dobra. O, jeszcze ten strażnik. Z tarczą, lecz bez tarczy. <laughs> A jak go brom skopał. Dobra. Celujemy w tych. O! Ten z tarczą odbijał nasze strzały. To ciekawe, strzały się odbijały, a nie wbijały w tarczę. Mamy kulkę mocy. Nie, music heroiczny. Wrogowie się skończyli. Tam jest jajko. To trzeba po belkach tu przejść jakoś. No. No to trzeba cyrklować. Dobra. Zaraz to ogarniemy. Idziemy. Idziemy. Dobra, skoczymy. Mamy jajko. Dobra. Jajko już jest, to możemy iść dalej. No i git. Elementy zręcznościowe. Mhm. Dobra, tam trzeba iść. To zobaczymy, co jest tu. Skrzynka. Dobrze. Dobrze, dobrze. Skrzyneczki się przydadzą. Jakie widoki na góry.
Użyj swej magii także na ten tutaj.
A co ty tu robisz? Zapatrzyłem się na góry i nie zauważyłem Urgala. Dobra. Mamy drugą zasuwę. Wystarczy tylko przejść przez bramę. Tak? Tylko pytanie, czy ona opada? Czy w jakiś sposób się otwiera? O, kolejny Urgal. O, spadł. Dobrze. <laughs> Przyciągnąłem go na siebie i mnie wyhamował. Dobrze. Dobra, zejdziemy sobie tędy. <coughs> Sorry. Oho, więcej strażników.
Nędzne świnie!
<clears throat> Ale nas brzydko nazwał. O kurde, w ten sposób to ze trzech ich powinno dostać. Okej. I siup. Okej. No jak dziubią tymi mieczami. A Eragon macha jak cepem znowu. Mhm. Dobra, ich jest tutaj dużo, więc odpalamy naszą super moc. Tarcze na mnie straszne. Oj, nie opłaca się teraz dobijać.
Bo czas się kończy, pasek schodzi. O, super. No. Okej. Gdzie tutaj jakieś skrzynki? Tak, są skrzynki jeszcze. Urgal goni. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Poszarżuje. Cała impreza biegnie, dobra. Tutaj zbieramy skrzyneczki. Włócznie użyjemy. Pyk, dobijemy go. I użyjemy włóczni. Pyk. Tamtego strzelimy. Pyk. Tamtego strzelimy. Oj. Dobra, tu trzeba było uważać. Pyk. Obron dobił ostatniego. Spowolniona scenka. Elegancko. Coś jeszcze pociągnąłem. I to nie była włócznia.
Ruszamy! Natychmiast!
Jeszcze przeciwnicy się pojawili w ogóle. Na górze. Dobra, mamy to. Ukryte jajo znaleziono. Kul mocy zebrano <laughs> 1067. Nieźle. Przeciwników 88. Dobra, lecimy. Postęp. Wskazówka do gry. Zachowaj moc furii na szczególnie trudne bitwy. Tak jest. Dlatego na dwóch przeciwników się nie opłacało tego używać, nie? Most w Daret. To jest kolejna mapa. To sobie zrobimy następnym razem. Także trzymajcie się, na razie.